W zależności od zastosowania my też pozwoliliśmy sobie zmienić słowa tej piosenki. W czwartej zwrotce jest, było i po stogach zbędne robić dzieci. Co taki ułan może robić zbędnego? Ułan robi piękne dzieci, co zresztą widać też tutaj na sali. Mamy kilka pięknych dzieciaków naszych właśnie kawalerzystów. Piosenka Malowani, zapraszam.
Malowani dokąd Bóg prowadzi, poprzez piękny wypalony szlak. Nie wiadomo, kogo powitamy, nie wiadomo, nie wiadomo, kogo będzie tak. Nie wiadomo, kogo powitamy, nie wiadomo, nie wiadomo, kogo będzie tak. Malowani wojna, a na wojnie ważna jeno szabla i koń twój. Hej, ułani, idźcie bój spokojnie, bo podobno nikt nie słyszał trafiających kul. Hej, ułani, idźcie bój spokojnie, bo podobno nikt nie słyszał trafiających kul. Tamtej szarży żaden nie wyśpiewa, spadł ostatni jak ostatni liść. W babim lecie zaplątany drzewa, nadpalony, niewysłany twój ostatni list. W babim lecie zaplątany drzewa, nadpalony, niewysłany twój ostatni list. Nauczyli nas galopem lecieć, na paradach barwnych strojach stać i po stogach piękne robić dzieci, tylko nikt nas nie nauczył, jak przed śmiercią wiać. I po stogach piękne robić dzieci, tylko nikt nas nie nauczył, jak przed śmiercią wiać. Dziś na ścianach szable zardzewiałe, dawnych czasów niepotrzebna broń. Tylko czasem ktoś znalazłszy pałę, udowadnia, że nóg osiem miał ułański koń. Tylko czasem ktoś znalazłszy pałę, udowadnia, że nóg osiem miał ułański koń. Dzisiaj to już nie wasze oddziały, Erka Sokół rozśpiewana brać. Galopuje leśnymi drogami, po których wypędziliście wy czerwony gnać. Galopuje leśnymi drogami, po których wypędziliście wy czerwony gnać.
Dziękuję Państwu za wspólne śpiewanie, za uwagę.